Żołnierze radzieccy testowali tutaj różne wojenne rozwiązania. No szkoda, że nie ma dostępu do dwóch rąk. Wtedy mógłbym wam pokazać nieco więcej, ale mimo wszystko spróbuję. Tu bardzo wąsko podkopywane przez ludzi. Wchodzimy. <clears throat> No i to jest kolejny element tej całej, całej układanki. Spróbuję dojść chociaż kawałek, chociaż będzie mi ciężko. No dalej nie pójdę już na zgiętych nogach. Korytarz nie jest zbyt długi, ktoś od jakiegoś czasu go odkopuje. I co, drodzy moi, nie ma jeżdżenia, to jest chodzenie za to. Dzisiaj zabieram was w kolejne bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Będzie bunkrowo. Przynajmniej ostatnio nam się tak porobiło. Wchodzimy do takiego budynku. Niesamowicie fajny. O wszystkim opowiem wam w tak zwanym międzyczasie. Tak w ogóle witajcie swoją drogą. Zobaczcie, trzeba będzie na kolana. Tam zaraz dojdziemy. Tu wchodzimy przez główne wejście. Tędy można było dostać się do środka tego budynku. Drzwi, w których, których w tej chwili już nie ma, ale jeszcze niedawno były. Zobaczcie, jakiej wielkości ściany, jak to wszystko niesamowicie wygląda. Zostało wysadzone przez Rosjan. No bunkry niestety mm, od pierwszej wojny światowej przestały zdawać swój egzamin. W związku z tym no, były rozwijane, były wykorzystywane przez jakiś czas, ale nie były to już specjalnie potrzebne elementy. No i proszę bardzo, <clears throat> kolejne, e, kolejne etapy, kolejne e, części tego pomieszczenia rozwalone, zdewastowane przez Rosjan, szyby wentylacyjne między innymi. Ze względu na to, że po wojnie, w chwili kiedy zostały przejęte przez e, wojska rosyjskie, które wyzwalały podobno te tereny. Zobaczcie, to jest drugi poziom, ale zanim to nastąpi, jeszcze pokażę wam tutaj kilka elementów. Żołnierze radzieccy testowali tutaj różne wojenne rozwiązania. Na temat Ludendorffu jeszcze wam dzisiaj będę opowiadał trochę, ze względu na to, to była zapadnia i główne wejście do bunkra. Dziura wielkości około trzech metrów w głąb. No i zobaczcie, ja tu spróbuję się przedostać, bo to nie jest najbezpieczniejsza sprawa, szczególnie jak się w ręku coś trzyma. Opa, dobrze. No i jesteśmy. I tutaj jest widoczne drugie piętro, właściwie niższe piętro. Jestem dzisiaj zupełnie eksploracyjnie nieprzygotowany, no ale będę próbował wam mimo wszystko pokazać jak najwięcej. Zobaczcie.
Strop, a w pewnych wypadkach również podłoga i kolejne, kolejne kawałki tego pomieszczenia, tych pomieszczeń właściwie, i jeszcze tu są dodatkowe pokoje, że tak powiem, do których wchodzić nie będziemy, bo jest to bardzo utrudnione, choć z drugiej strony no szkoda, że nie ma dostępu do dwóch rąk. Wtedy mógłbym wam pokazać nieco więcej, ale mimo wszystko spróbuję. Tu bardzo wąsko podkopywane przez ludzi. Wchodzimy do takiego pomieszczenia, właściwie do przejścia do pomieszczenia. Zobaczcie, jest możliwość wyjścia na zewnątrz. I zobaczcie, tutaj zaraz wam pokażę to miejsce. Tu mamy e, taki luk strzelni-, strzelniczy. Kiedyś można było wyjrzeć sobie spokojnie, natomiast jak do niego dojść? Proszę bardzo, pokażę wam z tej strony również różne elementy. Tutaj gniazdo karabinu, a my przechodzimy sobie dalej. Bardzo ciężko jest tędy przejść bez rąk. Ach, tu nie ma wejścia. Wejście jest z drugiej strony. Tak jak mówię, używam niestety w tym momencie dwóch rąk do trzymania z jednej strony kamery, z drugiej strony. A, spróbuję jakoś tutaj wejść, nie wiem, jak mi się to uda. Czekajcie, przestawię troszeczkę kamerę. Dobra. Nie, no nie, nie jestem w stanie w tej chwili. Dajcie mi chwilę, zejdę tam. Dobra, dobra. Jednak zrezygnowałem. Nie w tym ubraniu, nie w tych warunkach, ale zobaczcie. Kolejne kilka elementów tego bunkra. Tutaj była podłoga. Tutaj była, e, był strop. Jeszcze jest zejście troszeczkę niżej. Przejdziemy tutaj. Zobaczcie, ile poniszczonych elementów. Pomieszczenia załogi. Tutaj załoga e, będąca obsługą tego bunkra się znajdowała. Jeszcze jedno małe pomieszczenie. Nie wiem dokładnie, do czego służyły wszystkie pomieszczenia, natomiast na pewno sam obiekt służył temu, aby Bronić ziemię wtedy niemieckie przed najeźdźcami z Polski. Taki chichot historii trochę, prawda? Spróbuję tutaj wyjść stąd. I zobaczcie, jeżeli udałoby się wam wejść tymi drzwiami, to tu się podnosiła zapadnia. No i niestety problem był z dostaniem się do środka. Spróbuję przejść, tędy już przechodziliśmy. Jak widzicie, tu był jeden z korytarzy. Trochę chaotycznie, ale za kilka momentów spróbuję opowiedzieć wam więcej. Tak zwana twierdza Ludendorff, czyli miejsce, gdzie stacjonowały wojska, gdzie były prowadzone różnego rodzaju próby. To była tak naprawdę taka twierdza, powiedzmy, pancerwerki, budynki militarne, których zadaniem było potestowanie pewnych rozwiązań, ale również testowanie pewnej broni. Tam później wam pokażę, jest pewien szyb, gdzie znajdowała się armata czeska, która, która została tutaj zamontowana. On nie miał jakiejś wielkiej strategicznie e, możliwości obrony, natomiast był, źle powiedziałem, militarnie, natomiast strategicznie dosyć ciekawe miejsce, miało chronić przed najazdem z różnych stron. <clears throat> No i to jest kolejny element tej całej, całej układanki. Zobaczcie, co prawda wszystko jest przez Rosjan podewastowane, jednak mimo wszystko jest co oglądać. Wchodzimy do kolejnego, i to już nawet nie pancerwerka, a kolejnych pomieszczeń, w których stacjonowali żołnierze. Przypuszczenia są takie, że tu właśnie w tym miejscu było wejście do korytarzy, które łączyły wszystkie pancerwerki, do których was za chwilę zaprowadzę. Tu jest taki długi korytarz. W tej chwili, tak jak wspominałem na początku, nie jestem przygotowany za bardzo do tego, aby wprowadzać was tutaj daleko. Po prostu mam plecak i nie mam wolnych rąk. W związku z tym próbujemy dojść. Zobaczcie, tutaj mamy e, strop. No i spróbuję dojść chociaż kawałek, chociaż będzie mi ciężko. No dalej nie pójdę już na zgiętych nogach. Korytarz nie jest zbyt długi, ktoś od jakiegoś czasu go odkopuje i całe szczęście.
bo być może za niedługo będziemy mogli spojrzeć, co jest dalej, a być może to właśnie tutaj jest wejście do tego całego systemu, który łączył wszystkie pancerwerki i wszystkie e, kopuły. Zobaczcie, drodzy moi, korytarz, do którego wchodziło się poprzez metalowe drzwi. Tych drzwi oczywiście nie ma. Też nie wiadomo do końca, skąd tyle tego piasku było. Tutaj jeszcze kilka lat temu, po raz, kiedy po raz pierwszy przyjechałem, cały korytarz był zasypany piaskiem. W tej chwili ktoś łopatą <laughs> albo czymś innym, prawdopodobnie łopatą, co jakiś czas rozkopuje. Tu zastanawialiśmy się wielokrotnie, co to mogło być. Z jednej strony mogła być to toaleta, choć z drugiej strony przy samym wejściu raczej toaletą być nie mogło. Ale mogły to być też różnego rodzaju systemy e, nawadniające, ze względu na to, że sami zobaczcie, jest kilka wejść na różnego rodzaju rury. Tak jak mówię, nie jest to materiał naukowy, jest to materiał stricte e, traktowany jako ciekawostka. Zobaczcie, jeszcze jedno, jedna możliwość wyjścia. Materiał traktowany stricte jako hmm, ciekawostka. Te mury, jak sami widzicie, dosyć, dosyć grube, dosyć. <laughs> e, natomiast nie, nie wiadomo do końca, nikt tak naprawdę nie wie do końca, e, jak rzeczywiście wyglądały te bunkry. Nie ma planów. Plany po wojnie gdzieś zniknęły, jak to w wypadku niemieckich inwestycji. Ale zobaczcie, tu jest ta część, w której przed chwilą byliśmy. No i górka, na którą będziemy się wskrabywać. Ale podobno według plotek pojawiali się tutaj ludzie, którzy plany mieli, którzy zaglądali. Później opowiem wam pewną historię, którą słyszałem. Nie wiem, na ile jest prawdopodobna, na ile jest prawdziwa. Teraz zasuwam do góry, na sam szczyt. Tam są jeszcze bardzo fajne pancerwerki, które chciałem wam pokazać.